Cześć, tu Margo. Dawno do Was nie gadałam. E, jak widzicie, na biurku pełno rzeczy. Usiądę sobie, to sobie chwilę pogadamy, tylko zwinę najpierw statyw, bo coś tu wczoraj malowałam. Jak widzicie, to już malowałam w poprzednim miesiącu, a teraz czas przyszedł na ten zimowy, piękny obraz. No i zobaczcie, ile tu jest kolorów. No po prostu jak ja to sprawdziłam wczoraj, ile tego jest. Och, dawno się tak nie namęczyłam, a teraz jeszcze powiem wam, takie przechodzą mi dreszcze. Och, i mi tak zimno. Jednak was ustawiłam na statywie, wtedy będzie mi lepiej gadać, bo naprawdę aż mi strasznie zimno się zrobiło. Aż mi takie ciarki przechodzą. No, coś wisi w powietrzu ewidentnie. Mój mały dzisiaj też w nocy, o trzeciej w nocy wstał, a z płaczem, gorączka, rozpalony cały. No coś się dzieje, złe samopoczucie, ale co, nie poddajemy się. Dzisiaj mamy jedenasty, widać jedenasty mamy dzisiaj grudnia. Jeszcze zostało trzynaście obrazków, a to jest mój dzisiejszy. Uff. Naprawdę ziewam, jestem tak, tak się źle czuję. Ale się nie poddaję i będę dla Was dzisiaj malować. E, przynajmniej dokończę ten obraz, a jutro zrobimy dwunastki. Nie wiem, który dzisiaj ten vlog wejdzie. Ale naprawdę powiem Wam, że mając trójkę dzieci w domu, no nie jest czasem <laughs> lekko. Tak jak teraz właśnie e, dwulatek, no wstał w nocy e, z, no, z gorączką, więc wiecie, no od trzeciej do piątej prawie nie spałam. Po szóstej już budzik dzwonił, bo wiecie, no jedna córka męża ma właśnie dzisiaj występ, e, więc, więc dzisiaj musiałam wstać wcześniej. Ja ją też obudziłam, zrobiłam jej takiego dobierańca, w sensie dwa, bo to miało być dwa mm, warkoczyki na bokach, przeplatane z czerwoną wstążką. No i oczywiście czerwone korale, strój galowy, wiecie, taki bardziej kurpiowski trochę. Um, musiał też być, no więc, no wiecie, no och, naprawdę dzisiaj się wymęczyłam. Mało spałam, tym bardziej, że zarywałam nockę <laughs> trochę, żeby wam tutaj podmalować i wrzucić wam dzisiaj jeszcze na kanał. No ale jak widzicie, no nie zostało mi dużo. Dół jest dotąd wykończony.
E, niebo mamy też zrobione. Kurczę, idę chyba się ubiorę i zaraz do was wrócę naprawdę, bo strasznie mi zimno, także poczekajcie sekundkę. Dobra, wróciłam ubrana, ciepły szlafroczek polarowy i będzie teraz lepiej, naprawdę, powiem wam, jest tak zimno mi, a temperatura w domu jest naprawdę wysoka, więc no będzie teraz e, walka. <laughs> Naprawdę dzisiaj teraz nastawiam gar rosołu, dorzucę czosnek do środka, mm, dużo cebuli, żeby to było taki naprawdę konkretny wywar. I tak jak mówiłam, dół jest e, skończony, nawet wykończyłam go wczoraj już czarnym markerem, żeby wiedzieć, że to już jest skończone, bo naprawdę męczę się z tym obrazkiem. E, jest taki szczegółowy, ma mnóstwo kolorów, gdzie nie widać tych <laughs> kolorów, tu jest naprawdę. A wszędzie jest dosłownie inny odcień. Mm, tutaj tak samo, nie wiem czy widać w kamerze. Tu jest inny, tu jest jeszcze inny, e, tutaj są cienie inne, wiecie, naprawdę. I ten, a dodatkowo e, tutaj jest kolejny odcień niebieskiego. No, jak ja to szykowałam te kolory, mówię, Boziu, czy ja mam tyle odcieni, czy ja mam tyle tych niebieskich kolorów. Tak więc tak, góra jest też prawie wykończona, zostało mi tylko część budynku i auto i tutaj kilka dekoracji. Wiecie, niby nic, ale ja wam teraz e, trochę do was pogadałam, a tu na pewno zaraz będziemy, powstawię wam od początku, jak koloruję, bo nagrywam dla was wszystko, nagrywam dla was krok po kroku e, i taka mała prośba. Ostatnio pewna dziewczyna się przyczepiła do mnie, właśnie wiecie, bo powiedziałam, że wstawię wam na początku, jak skreślam numerek na moim kalendarzu, tej choineczce drewnianej. I wiecie co, wyleciało mi z głowy przed natłok obowiązków, wyleciało mi z głowy, że miałam nagrać wam tą skreślaną H sześć była, mi się wydaje, jak dobrze pamiętam. I dziewczyna się tak oburzyła i tak mi wszystko wygarnęła na dole w komentarzu, że te, powiedziałam, że nagram, a tego nie wrzuciłam, że powiedziałam, że zostały mi tylko kontury i miałam wam wrzucić i co? Nagrałam kontury i nie wrzuciłam. Faktycznie, no machnęłam się, ale to wiecie co, ja ostatnio nagrywam po nocach, yy... no wiecie, z trójką dzieci, a jeszcze tutaj tu ubrać choinkę, tu zrobić obiad, tu jednak coś troszkę z tymi dziećmi się pobawić, tu wyjść na spacer, a to zrobić zakupy, a to chociaż rodziny trochę odwiedzić, wiecie, no ja nie mam tylko kolorowania i spania, ale mam też dużo obowiązków, wiecie, jestem żoną, jestem mamą, No, tych obowiązków jest naprawdę, powiem Wam, dużo. Tak samo dzisiaj wstaliśmy, ogarnęłam najstarszą w domu, bo te warkocze to, to trochę zajmuje, ale ładnie wyszło, dobierańce z czerwoną wstążką. Później obudzić starszaka do przedszkola tak samo, to zanim go ja go budzę i zanim on się ubierze i się skupi na tym, co ma zrobić. Dobrze, chociaż śniadanka ma w przedszkolu i jest smacznie z dziećmi. E, oczywiście ja muszę przygotować mu to śniadanko, także jeszcze rano przygotowałam jedzenie, później obudziłam najmłodszego, w międzyczasie sama się ogarniałam. No i co, i zawiozłam dzieci, ósma dwadzieścia byłam już z powrotem w domu. Teraz mam trochę czasu, więc... E, no ale mały się źle czuł, więc zjedliśmy jakoś śniadanko i pijemy kefirki, jogurty naturalne, dużo cytryny, grejpfruty właśnie teraz na czasie u nas. No i przede wszystkim ostatnio Wam pokazałam suszone owocki, także u nas suszone, liofilizowane, bo suszonych to my nic za bardzo nie jemy, chyba że rodzynki, ale liofilizowane owoce, petarda, jak te, to smakuje, jak to chrupie, uwielbiam, szczególnie porzeczki, porzeczka czarna, dużo witaminek mają w sobie. Ja wiem, że to nie jest może najzdrowsza przekąska, ale ja wybieram już wolę taką, niż żeby, wiecie, mi co chwilę batoniki, jakieś tam chrupeczki, no nie. Wiecie, coś kosztem czegoś, no czasami to dziecko też musi coś tam podjeść, tym bardziej, że widzi, że dorosły sobie coś tam zje, wypije, no jednak coś dziecku od życia się należy. Um, także co, będziemy to zaraz kończyć. Ja wam cały proces nagrałam, e, będę nagrywać dalej, e, także dokończymy go i jak będzie coś nie tak, czegoś zapomnę, to naprawdę wybaczcie mi, po prostu staram się dla was nagrywać e, dzień dnia. Powiem wam, że już mam trochę przesyt tych kolorowanek, tak mi brakuje kredek, a zamówiłam perełki. E, I coś zamówiłam jeszcze dla was. Ostatnio nagrywałam um, open boxa. Uuu, właśnie, poczekajcie sekundkę. Właśnie, przypomniało mi się, mam spakować e, languo, wiecie, nówki zapakowane, niedotknięte nawet, wiecie, otwieraczem żadnym, nic. Nówki e, sprzedały się, więc bardzo dziękuję. Jeśli to jest moja widzka, to naprawdę bardzo dziękuję. Mm, jak ostatnio wspominałam wam, że ciut mam mały problem finansowy, jeśli... Może problem. Pewną sytuację, którą chciałam e, zadbać finansowo i po prostu musiałam pozbyć się pewnych e, rzeczy. Jeśli chcecie jeszcze coś ode mnie kupić, to zapraszam Was do linku w opisie. Tam są rzeczy, kredki, markery. Markery już poszły chyba. Miałam markery sto sześćdziesiąt osiem wystawione. Tak, poszły i chyba jedna z Was nawet je kupiła. Z tego co y, czytałam wtedy, pisałam y, z nią, to tak, y, jedna z Was je chyba kupiła, z tego co pamiętam, chyba że mi się pomyliło już z czymś innym.
E, sprzedałam trochę książeczek takich dziecięcych, jak chcecie, to mamy taki fajny jeszcze atlasik e, dla dzieci o kosmosie, te planety jak się otwierają. E, tam jest mnóstwo okienek, dzieci to uwielbiają, no moje wyrosły. U mnie teraz są auta na pilot, Lego, Lego Duplo, Lego... Te... O, starsza to w ogóle Lego Technic. Do mnie paczucha, ale to będzie rzecz nie dla mnie, a dla Was. Zamówiłam coś pięknego, coś mega grubego i jest to kolorowanka. Mm. Tak, tak jak mówiłam, będzie u nas na pewno rozdanie. Brakuje jeszcze nam sto trzydzieści subskrybentów i będzie wielka księga. A czego? Tego, co kocham najbardziej, czyli księga Disneya. Zaraz wam otworzę i pokażę. Patrzę, księga dobrze zabezpieczona. Powiem, że nawet lepiej niż wysyła Amazon. Boję się to rozcinać. Ja się boję, a ona jest zapakowana. A ona jest zapakowana w karton, z tego co widzę. Dobra, może ręką otworzę bardziej, będzie lepiej chyba. O kurczę. Powiem wam, naprawdę lepiej zapakowana niż ym, Amazon nasz. Nasz Amazon pakuje zwykłe kartoniki. Ostatnio jeszcze ode mnie pobiera cło. Nie wiem, czy wy też tak macie, czy wy tak nie macie. Za każdą przesyłkę płacę jeszcze dodatkowo osiem pięćdziesiąt niestety, bo inaczej poczka, Poczta Polska nie wyda mi przesyłki. Więc mam. Co tu dalej? Rozcinamy. O kurczę. Jeszcze bardziej zapakowane, ale już, już widzicie, prawda? E, już widzicie, co tutaj dla Was będę miała. I tak, stwierdziłam, że skoro znalazłam ją w idealnej cenie, wiecie co? Tak, w idealnej cenie, to ona będzie dla Was. Ale mniejsza o to. To jest punkt. To jest właśnie punkt, do którego chciałam wrócić. I przyszła mi kolorowanka. Jak widzicie, nóweczka piękna. Tak, tu ma jakieś takie draśnięcie delikatne, ale te książki w ogóle przychodziły strasznie zniszczone. No, na pewno jest mniej zniszczona niż ta moja. Jak widzicie, no delikatnie jakieś tam ryski e, posiada, ale to są naprawdę minimalne wady. Rogi wszystkie ładnie zabezpieczone. E, Mam tą książkę. I tak jak Wam mówiłam, na pięćset subskrypcji, teraz pięknie pięćset, niech się wyświetli, e, e, chciałabym Was obdarować i I zamówiłam Wam książkę. E, na początku myślałam o zwykłej takiej. Dobra, była chwila przerwy, więc um, tak jak widzicie, ja zamówiłam dla Was kolorowankę trzysta Coloriage od Disneya. To jest ta książka, którą ja tak Wam wychwalałam e, jakiś czas temu i która była u mnie na kanale. Nawet mam też tutaj mój tom. Jak widzicie, no, mój już jest bardzo <laughs> zniszczony. Nie ukrywam, okładka też dalej nieprzyklejona. No, no niszczy się, bardzo się niszczy ta książka. Ale to nie zmienia faktu, że ta książka jest naprawdę, naprawdę piękna w środku. E, mamy tu przeróżne postacie Disneya po numerach, ale nie tylko. Jeśli ktoś potrzebuje na razie kolorowankę, która nie jest po numerach, tylko taką zwykłą, to mamy też na przykład różne rodzaje line artów, czyli możemy po numerkach sobie cienkopisem prowadzić. Mamy też takie zwykłe kolorowanki do kredek czy do farbek. Mamy kolaże, które możemy sami kolorować. Mamy zwykłe kolorowanki do kredek, czy tam do jakichś tam markerów, mazaczków. Mamy mm, do przetestowania też te, te kółka, te circle, coś tam było. Też są te tomy takie z tych kółeczek. Tu mamy dalej te po numerkach, tu mamy zwykłe Disneye, tu też był zwykły, też można się wyżyć artystycznie. Mamy po numerach coś do akryli, więc jeśli ktoś nie ma na chwilę obecną jeszcze akryli, bo wiecie, no, no nie każdego stać na razie, no nie każdy jeszcze posiada, nie, nie każdy jeszcze po prostu ma pracę, żeby po prostu zarabiać sobie i, i kupować. To też było akrylami, um, nie pamiętam dosłownie jakimi, bo tutaj nie pisałam, ale dobra, tak widzicie, tu mamy jakiegoś bohatera, to też jest po numerach. To jest, czy to jest Ralph Demolka? Prawdopodobnie tak. Mamy zwykłe takie Disney, możemy i kredkami. O, to bym was akurat zmalowała. E, mamy coś jeszcze. Hmm. Czy widzicie, co tu będzie? Ja tak się przyglądam. Tu na pewno jest ten kameleon. I tego kameleona to ja muszę po prostu któregoś razu z wami zmalować. To też było ten, te z tych kręgów. Ale to były markery, które już dawno, dawno sprzedałam. To były jedne z pierwszych markerów takich, które zamawiałam Zamawiałam na Temu czy na AliExpress pewnie jeszcze zamawiałam, więc to jest do poprawy, no to tło to dramat. Um, także wiecie, no czasami lepiej odłożyć sobie na miesiąc jeszcze te dwadzieścia złotych więcej i możemy sobie przeznaczyć na lepsze markery trochę. E, chyba że komuś nie przeszkadza przebijające się mm, spod spodu numerki. E, no ja lubię, jak to fajnie kryje, aczkolwiek później jakby chcesz poprawić, no to już jest słabo. E, pokazuję Wam na mojej książce, bo nie chcę za bardzo tamtej wyginać, giąć, bo to jest nówka sztuka dla Was. O, jeszcze coś do, do dokończenia. Tło to farbki. Um, tło to jest farbka akwarelowa, Neocolor dwa, na pewno z tych kredek. Um, tu i tu reszta to są zwykłe misie, chociaż mi się wydaje, że tutaj coś jest, jakiś brokat. Tak, to był glitter, czyli farbki za AliExpress. I tak, mam piękne brązowe karteczki, jak widzicie, no. Moja jest w ciągłym użyciu, tak samo tom drugi. E, udało mi się dla Was w fajnej cenie dostać, więc zamówiłam. E, tutaj mogę Wam jedynie przekartkować delikatnie, że to jest nóweczka, niedotknięta nawet żadną kredką czy ołóweczkiem. Nic, nówka sztuka. A więc ja ją odkładam e, dla Was. Czekam na wybicie pięćset subskrypcji, a już naprawdę mało brakuje. Ale myślę, że jak zacznę nagrywać tak bardziej, może nie tylko te po numerach, to ale to po świętach, to Was tu przybędzie i szybciej dla Was to po prostu oddam. No, powiem Wam, że zauważyłam ostatnio, że jestem bardzo do tyłu z rolkami, ale po prostu nie wyrabiam, ale nadrobię. Nadrobię, pokażę Wam co i jak tam było. Mm, takie szybkie roleczki jeszcze na Instagramie to już poległam, więc zaczęłam wstawiać po prostu zdjęcia. No nie mam siły, nie mam weny, ale rolki będą, po prostu będą z opóźnieniem. Nie mam na to siły. No, z trójką dzieci nie jest lekko, nie mam po prostu na razie czasu. A teraz ja lecę nastawiać rosół. Będzie bardzo dużo czosnku, na pewno cebuli. Taki konkretny wywar dzisiaj muszę zrobić, żeby ten choróbska wypędzić z domu. Na pewno cytryny, zapas kefirów, zapas naturalnych jogurtów. Także to u nas dzisiaj będzie podstawą i bazą żywienia. Ja na śniadanie jadłam tylko suchy chleb. Zgrillowałam go sobie, więc nic innego nie przejdzie. Tak się źle czuję. Um, Także widzicie, no mnie też dopada jakiś tam gorszy czas. A więc teraz będę tutaj dla Was malować. A jeszcze mam takie pytanko, bo mam haule zakupowe nagrane i nie wiem, czy mam je wrzucić, czy po prostu poczekać na styczeń, albo na chociaż koniec grudnia, żeby Wam polecać, czy poczekać po prostu na styczeń i wstawić Wam jakieś fajne haule zakupowe, bo będzie tego mnóstwo, aż będziecie, wiecie, po wypłatach, teraz okres prezentów i tego wszystkiego. Ja wszystko rozumiem, więc może teraz nie będę Wam nic polecać. Teraz po prostu zmalujmy ten miesiąc do końca. dwudziestego czwartego. Oj, nie wiem, czy będzie film, czy po prostu wejdzie dzień później, bo wiecie, no ja wyjeżdżam, a mnie nie będzie w domu, chyba że uda mi się coś nagrać dla Was szybciej, to wtedy jak najbardziej wrzucę Wam jeszcze z samego rana. A tak by było najlepiej. Także ja się zabieram zaraz um, do kolorowania, do dokończenia, a Was będę zapraszała teraz na... A Was zapraszam teraz na cały etap z tej pięknej kolorowanki, tego pięknego obrazu, um, od początku aż do końca, po same kontury, jak widzicie. Trochę zaczętych już jest, ale będzie wszystko skończone i na tym będziemy y, kończyć tego vloga, bo no po prostu ja się nie nadaję dzisiaj. Um, miałam możliwość pogadania, więc pogadam. E, bardzo mi tego brakuje, szczególnie do Was y, mówienia, bo, bo, bo bardzo dużo e, pytań mi zadajecie ostatnio. Staram się jak najwięcej Wam odpisywać, ale po prostu wiecie co, nie nadrabiam. Nie, nie mogę nadrobić tego wszystkiego. Jest tyle wiadomości, ostatnio się posypało. Um, a też będzie na pewno po nowym roku haul z kolorowankami, bo na pewno będzie kilka nowości u mnie. E, więc na pewno też coś Wam pokażę i zmalujemy coś nowego. E, ja na razie maluję obraz osiemdziesiąt osiem i mam nadzieję, że wyjdzie to naprawdę fajnie. Na razie jest efekt fajny, ale taki mega zimowy, brakuje mi tu strasznie koloru. Patrzę na te letnie obrazki i już tęsknię za tym słoneczkiem, więc ja zabieram się za kolorowanie. Będę to kończyła, a Was zapraszam do oglądania i do zobaczenia.